Sposób na oryginalne wnętrze? Beton w roli głównej. Ten trend mocno wszedł do mieszkań, nie tylko tych industrialnych. Pokazywaliśmy Wam różne pomysły na stworzenie imitacji betonu. Znajdziecie je na naszym portalu Dekorady. A teraz Maciej i jego niezawodna ekipa, czyli Handmade w naszym programie.
Do wykonania artystycznego betonu potrzebny jest architekt, kierownik budowy i murarz. Dzisiaj to będzie Pawełek.
Dokładnie, ponieważ my z Marcinkiem wielokrotnie robiliśmy przeróżne struktury. Dzisiaj pokażemy, ponieważ jak wiemy, <laughs> w tym przypadku budżet jest dość okrojony, jak własnoręcznie, przede wszystkim tanio zrobić efektowny beton na ścianie.
Dokładnie. Potrzebna nam będzie surowa płyta wiórowa. W każdym markecie na dowolny wymiar nam dotną. Trzeba ją dobrze zagruntować i zaciągamy beton. W tym wypadku to jest zaprawa wyrównująca.
Pawełku, prosimy.
Sprawiedliwy i jedynie słuszny podział ról. Mistrz budowlany wykonuje, kierownik nadzoruje, architekt ocenia. Efekt? Doskonała imitacja betonowych płyt.